Mam nadzieję, że większość anonków zna trochę historię i słyszała, że w Polsce nie było Waffen S S podczas drugiej wojny światowej. To kurwa nieprawda. Mama pracuje jako kucharka w przedszkolu, a ja typowa spierdolina po technikum nie umiałem sobie sam znaleźć pracy. Błąkałem się po firmach, ale z racji mojego spierdolenia nikt nie chciał mnie w pracy. Wylatywałem maks po miesiącu. Tak więc zrezygnowany dostałem propozycję. Praca w przedszkolu. Nie powiem, żeby było źle. Pilnowałem dzieciaków, siedziałem przy wyjściu i na boisku. W przedszkolu pracowały same dziewczyny dziewięć na dziesięć. Z racji tego, iż miały swoje sprawy, zostawiały mi po kilka grup razem i siedziałem z gówniakami w klasie. Nie było źle? Może do momentu, w którym dostałem gówniaków pod opiekę. Śmiali się ze mnie, tylko jeden taki Miłosz siedział zamyślony i patrzył się na mnie smutnym wzrokiem, jakby mi współczuł. Wzrok miał orli, niczym wielki mistrz czternasty i wydawał się za mądry jak na swój podwiek. Raz próbowałem się zbuntować, nawet poskarżyłem się mamie, ale powiedziała, że tak ładnie opiekuje się tymi dziećmi i w ogóle Karynom byłoby smutno, gdybym podpierdolił je do dyrektorki. Miałem jednego kolegę, Ryśka. Rysiek, wieczny bezrobotny, skręcał długopisy i platał jakieś smycze. Czasami mu pomagałem skręcić parę długopisów. Podczas jednego z takich posiedzeń podczas picia niesamowitego trunku zwanego winem siarkowym wpadłem na ten pomysł. Następnego dnia byłem już w przedszkolu. Około godziny piętnastej Karyny zostawiły mi grupę około trzydziestu gówniaków. Wcześniej wydrukowałem sobie flagę trzeciej Rzeszy i wypożyczyłem mundur esesmana od jakiejś grupy rekonstrukcyjnej. Oprócz tego zrobiłem kartonową tabliczkę w kształcie półksiężyca. No kurwa, po prostu imitację napisu z bramy obozu w Auschwitz-Birkenau. Zamieniłem polskie godło na oprawioną w ramkę kartkę z flagą trzeciej Rzeszy z majestatyczną swastyką, zdjąłem krzyż z nad drzwi i powiesiłem tabliczkę z napisem Arbeit macht frei. Krzyknąłem na gówniaków, o dziwo poskutkowało, zaraz potem uśmiechnąłem się do nich i powiedziałem, że poprowadzę zajęcia i będą skręcać długopisy. Gówniaki ucieszone. Rozdałem im w chuj kartonów z częściami, które wcześniej załatwiłem u jakiejś firmy sprzedającej długopisy. Januszowi skoczył gul i pytał, czy nie robię go w chuja, no ale jakoś to poszło. No i skończył się pierwszy dzień. Około godziny siedemnastej zdjąłem Arbeit macht frei, flagę trzeciej Rzeszy i powiedziałem gówniakom, że to koniec na dziś. Nie pamiętam, ile dokładnie mi skręcili, ale Janusz był wielce zdziwiony. Zainkasowałem wtedy około dwóch trzystu i to kurwa za dwie godziny skręcania długopisów przez gówniaków. Mój prywatny obóz pracy przynosił niemałe dochody. Od jakiegoś czasu taka Grażyna przedszkolanka zaczęła mi podrzucać swoją grupę czterolatków, którzy pomimo swojego wieku byli bardzo produktywni, co przekładało się na obroty. Oprócz tego plotli mi bransoletki, smycze do kluczy i inne takie pierdółki. W szczytowym okresie mój przedszkolny obóz pracy przynosił około trzech czterystu za sesję.
Do tego dochodziła pensja z przedszkola, tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych. Żyłem kurwa jak król, a w rzeczywistości gówno robiłem, siedziałem z nogami na biurku. Myślałem, czy nie kupić moim podopiecznym pasiastych piżam, ale ostatecznie zrezygnowałem z tego pomysłu. Po jakimś czasie dyscyplina zaczęła się rozluźniać. Na koncie miałem już odłożone dobre dwadzieścia pięć tysięcy złotych z tych gówniaków, ale wybuchały bunty. Jakaś gówniara płakała, że nie chce skręcać, to wysyłałem ją na rytmikę razem z zerówką. Kolejny gnój zrobił tak samo i mój obóz stanął przed midwem niżu demograficznego. Nie mogłem na to pozwolić. Tutaj wkracza Miłosz. Podszedł do mnie i popatrzył na mnie swoimi smutnymi oczami, wskazał na trzech dużych chłopaków, którzy bili po głowie inne dzieci. Postanowiłem kupić szare kurtki i spodnie. Ubrałem w nie Miłosza wraz z moimi nowo zrekrutowanymi es es-manami, ogarnąłem przepaski na ramię ze swastykami oraz kupiłem im pałki teleskopowe. Powiedziałem, że jeśli wydadzą mnie z tym niecnym procederem, to będę u nich w domu, aby zamienić ich prysznic na dozownik cyklonu B. I tak mijały kolejne tygodnie. es es-mani dostawali za swoją pracę słodycze, przyprowadzali też więcej dzieci. Czułem się jak nadczłowiek, administrując wielkim obozem, który przynosił mi po utworzeniu polskiego Waffen S S około pięć tysięcy złotych dochodu. Z Januszem zdążyłem się zaprzyjaźnić. Ten debil uwierzył, że sam skręcam te długopisy i zapraszał mnie czasem na grilla, na grę w karty. Moje życie nabrało kolorów. Żyłem pełną życia. Miałem na wszystko. Niestety syjonistyczna część przedszkolaków postanowiła obalić moje rządy. Gówniarze zakwestionowali moją pozycję jako Führera, pytając, czy mogą poukładać klocki zamiast skręcać długopisy. Wydałem odpowiednie dyspozycje mojej straży, która założyła im gacie na głowę. Próbowali jeszcze parę razy z miernym skutkiem. Miałem swój obóz, swoich więźniów i swój oddział penitencjarny, ale czegoś mi brakowało. Zafascynowany Trzecią Rzeszą zobaczyłem ogromne parady. Kupiłem u jakiejś Biała Polska jeden osiem jeden cztery jeden cztery osiem osiem takie jakby sztandary, które niosą Janusze na Boże Ciało, takie z ikonami na przykład Matki Boskiej. Tylko te moje były ze swastykami. Urządziłem paradę, trzy sztandary, a reszta przedszkolaków w przedszkole było praktycznie puste. Mama pojechała na miasto po kartofle dla gówniaków, boisko stało więc przede mną otworem. Wręczyłem mojej straży przybocznej sztandary. Nauczyłem moich podwładnych salutować po rzymsku i tak oto przechadzaliśmy się naokoło boiska ze sztandarami. W dwuszeregu jako dumny lud Rzeszy Przedszkolackiej. Byłem w niebie. Krzyczałem po niemiecku, niech żyje zwycięstwo! Gówniarze mi wtórowali. Aczkolwiek każda republika albo każdy obóz pracy musi kiedyś paść. Przyszli alianci. Okazało się, że Janusz, mieszkający niedaleko przedszkola, zadzwonił po policję oraz dyrekcję. Usłyszał nazistowskie pozdrowienie i to na boisku przedszkola iks de. Kiedy tak salutowałem, nagle pochód stanął. Obejrzałem się i zobaczyłem stojących w przejściu do budynku policjantów, dyrektorkę oraz moją mamę.
Zrobił się wielki rumor. Policjanci zaczęli mnie bić, dyrektorka wyrywała sztandary ze swastykami Miłoszowi i jego kolegom, nie chcieli oddać. Trzeba przyznać, że wiedzieli, co to wierność ojczyźnie. Kiedy już mnie wystarczająco zbili, dobiegli do mojego Waffen S S, wyrwali mi sztandary i powiedzieli, że propagowanie nazizmu to zbrodnia wobec bratniej Armii Czerwonej i całego Związku Radzieckiego. Usłyszawszy tą historyczną nieścisłość, podniosłem głowę i uświadomiłem policjantów, że Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich już nie istnieje. Zaraz po tym dostałem spały w głowę i obudziłem się w szpitalu. Nieważne, co było dalej. Ważne, że zmieniłem bieg historii i utworzyłem polskie Waffen S S.